Cześć, z tej strony Skylark, witam serdecznie w kolejnym odcinku. Dziś pokażę Wam, jak zmienić język na Facebooku. A więc zaczynajmy. Czasem, kiedy podróżujemy i wejdziemy na stronkę Facebooka, zdarza się, że język zostanie automatycznie zmieniony na język, który jest językiem urzędowym w kraju, w którym jesteśmy. Jak widzicie, w tym momencie Facebook jest po koreańsku i żeby ten język zmienić, wystarczy zjechać niżej na głównej stronie Facebooka i na samym dole mamy tutaj różne języki na liście do wyboru, więc wystarczy kliknąć plus. I następnie po tym jak klikniemy plus, wystarczy tutaj z listy wybrać język polski. Klikamy na polski. W tym momencie stronka Facebooka zostanie przeładowana i jak widzimy, wszystko jest już po polsku. A więc właśnie w ten oto prosty sposób możemy zmienić język na Facebooku. Pamiętajcie, żeby kliknąć łapki w górę, subskrybować nasz kanał i podzielić się tym filmikiem ze znajomymi. Dzięki i do usłyszenia.